Szanowni Państwo, miło mi widzieć Państwa, czy Państwo mnie słyszeć na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który w pewnym sensie, można powiedzieć, okazał się przełomowy dla pacjentów z nowotworami pęcherza moczowego, ale też nowotworami urotelialnymi, które mogą występować nie tylko w pęcherzu moczowym, też w tak zwanej miedniczce nerkowej, w moczowodzie, tam wszędzie, gdzie mamy tak zwany nabłonek urotelialny. Można powiedzieć, że właśnie na sam koniec ubiegłego roku zyskaliśmy wreszcie w Polsce, oprócz chemioterapii, która może być zastosowana, ale nie u wszystkich pacjentów, zyskaliśmy pierwszą immunoterapię, jaką był avelumab, który pojawił się na sam koniec ubiegłego roku, ale praktycznie do takiego leczenia wszedł już w tym nowym roku, czyli jest to immunoterapia, którą ogólnie w wielu sytuacjach zaawansowanego raka pęcherza moczowego możemy wykorzystywać. Czyli mamy taką sytuację, że jeżeli niefortunnie ktoś ma zaawansowaną chorobę, która wymaga chemioterapii, wiemy, że nie u wszystkich pacjentów jesteśmy w stanie takie leczenie zaproponować, szczególnie z takimi lekami bardziej aktywnymi jak cisplatyna czy karboplatyna, ale jeżeli dajemy radę podać pacjentowi takie cztery przynajmniej cykle chemioterapii, pacjent to dobrze znosi, a co jest jeszcze ważniejsze, uzyskuje przynajmniej stabilizację choroby, mamy możliwość jakby utwier-, utwardzenia tego, podtrzymania właśnie tego efektu chemioterapii za pomocą tak zwanej podtrzymującej immunoterapii avelumabem. I to już się dzieje i ta grupa pacjentów już w Polsce coraz szerzej dostaje takie leczenie z dobrym skutkiem. I teraz, można powiedzieć, na koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zostały w pewnym sensie rozszerzone wskazania do leczenia immunoterapią, czyli też dostęp do immunoterapii zyskali pacjenci, którzy mieli usuwany pęcherz moczowy, czyli mieli chorobę ograniczoną do pęcherza moczowego, ale inwazyjną, i być może dostawali przedoperacyjną chemioterapię, niektórzy, niektórzy nie, ale jeżeli w czasie zabiegu operacyjnego, już po zrobieniu tego zabiegu, w dalszym ciągu w mikroskopowym badaniu stwierdzamy obecność tego nowotworu, nie całkiem został na przykład przedoperacyjną chemioterapią zniszczony. Jeżeli też ten nowotwór przebadamy na taką ekspresję komórek P D L jeden, która wiemy, że wiąże się z tym, że chemio-, immunoterapia jest bardziej skuteczna, To znowu pacjenci mogą dostać takie tak zwane uzupełniające, ale jakby profilaktyczne leczenie w krótkim czasie po zabiegu operacyjnym, który ma na celu odsunięcie nawrotu choroby albo zmniejszenie jego ryzyka. I to jest właśnie taka immunoterapia. Czyli w tej chwili w Polsce już mamy, można powiedzieć, dwa momenty, kiedy możemy zastosować immunoterapię. I też jeszcze co ważne, zyskaliśmy możliwość kolejnego leczenia w przypadku niepowodzenia chemioterapii, niepowodzenia immunoterapii. W trzecim rzucie leczenia możemy zaproponować pacjentom nowy lek, tak zwany koniugat lekowy, jakim jest enfortumab vedotin. I jest to leczenie trzeciego rzutu, czyli dla tych osób, u których doszło do nawrotu po chemioterapii, po immunoterapii. Co ważne, jest to jakby nowa grupa leków, które przynoszą korzyści i nawet wiemy, że nie tylko przynoszą korzyści, można powiedzieć, na końcu tego leczenia, ale też od dwóch miesięcy wiemy, że też zastosowane na początku przynoszą korzyści. Czyli to jest też lek, który chcielibyśmy jak największej grupie pacjentów móc oferować. No, nie jest jeszcze tak cudownie, jakbyśmy sobie życzyli. Wyniki leczenia ogólnie raka pęcherza moczowego w Polsce w porównaniu do innych krajów nie są, można powiedzieć, zbyt dobre. I też wiąże się to oczywiście z tym, że znajdujemy chorobę ciągle bardziej zaawansowaną, niż byśmy sobie tego życzyli. Także też apeluję do Państwa, żeby nie lekceważyć takich wczesnych objawów jak krwiomocz i jakby w aktywny sposób szukać pomocy wśród, przez zarówno lekarzy urologów, jak i onkologów i jakby nie, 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 samemu nie zwlekać z decyzją o zgłoszeniu się, o zgłoszeniu się do lekarza, bo jakby wyniki wtedy są, można powiedzieć, dużo gorsze. Czyli ważne jest wczesne rozpoznawanie, ale też, tak jak powiedziałam, nie wszyscy pacjenci kwalifikują się do chemioterapii, także chcielibyśmy też, żeby dla takich słabszych pacjentów, którzy na przykład mają gorzej działające nerki, gdzie nie możemy czasem zastosować tej mocnej chemioterapii, żeby dla nich też była możliwość leczenia immunoterapią, a co za tym idzie właśnie ewentualnie kolejnym, w kolejnym rzucie leczenia właśnie tym nowym koniugatem, czyli enfortumabem vedotinem. Też jeszcze mamy, można powiedzieć, pewną sytuację, która też jest jeszcze niezaopatrzona i też na to liczymy, bo jakby dowody naukowe już zostały przeprowadzone, czyli też dla pacjentów, którzy dostali chemioterapię, ale nie są na tyle, nie mają tyle szczęścia, żeby uzyskać przynajmniej stabilizację choroby albo zmniejszenie, tylko okazuje się, że ta chemioterapia jednak nie do końca pomaga.
Wiemy o tym, że też w takiej sytuacji zastosowana immunoterapia bywa, że nawet na wiele lat też pewnej grupie pacjentów, może nie wszystkim, ale przynajmniej trzydziestu procentom, daje szansę wieloletniego zapanowania nad tą chorobą, a też potencjalnie w kolejnym rzucie znowu skorzystania w przypadku niepowodzenia z tego enfortumabu vedotinu. Także mamy nadzieję, że właśnie te nowe doniesienia, które mamy, też będą skłaniały naszych zarządzających naszym ubezpieczeniem, naszymi finansami do tego, żeby właśnie u tych pacjentów, u których z nowotworem pęcherza moczowego zaawansowanym, gdzie, tak jak mówię, wyniki leczenia na niekorzyść odbiegają od, od innych krajów europejskich, żeby dać tutaj tym pacjentom szansę i możliwości leczenia. Także to jest moje, jeszcze więcej tych możliwości i to jest moje życzenie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla właśnie wszystkich Państwa, którym to mogłoby być potrzebne i przydatne. Dziękuję bardzo.